Na co masz dzisiaj ochotę?
Hmm, wiesz co? Na na przykład cebulowe zawijaski?
Brzmi ciekawie, bierzmy się do roboty.
Okej.
Tą wyjątkową przekąskę ciepłą przygotujemy z ciasta drożdżowego, oczywiście cebuli, z której przygotujemy farsz. Zaczniemy od ciasta. Do mąki lejemy lekko ciepłe mleko, troszeczkę cukru, trzy łyżeczki oleju i suszone drożdże. Mieszamy nasze ciasto. Wyrobione ciasto, tak nie do końca, zostawimy do wyrośnięcia w ciepłe miejsce.
Ciepłe to znaczy?
Troszeczkę więcej jak temperatura pokojowa, około dwudziestu pięciu do sześciu stopni. Teraz ciasto odstawiamy i zajmiemy się w tym czasie farszem. Do tego będą nam oczywiście potrzebne cebule, paprykę, którą zajmie się Julia. Cebulę trzeba przekroić wzdłuż. Chcemy, żeby nam się cebula rozpadła na takie paseczki.
Dobrze.
I tak te trzy cebule skroisz. Julia, paprykę, na to, żeby ją przede wszystkim otworzyć, trzeba wcisnąć palcem w koło tutejszej półki.
Mhm.
I trzeba ją po prostu.
Wystukać.
I teraz na pół pokroimy ją również w paseczki, tylko że wzdłuż.
Mhm.
I smażymy. Jak cebula nam się zeszkli, wtedy dorzucimy paprykę. Gdy cebula już jest mocno zeszklona, dodajemy sól, pieprz i troszeczkę ziarenek smaku. Cebulę z papryką mamy już gotową. Pięknie usmażony na złoty kolor farsz. Podamy te nasze zawijaski cebulowe z barszczem czerwonym. Więc Julia, wlejesz troszeczkę barszczu do naszego rondelka, a my z Jaśkiem zaczniemy już robić ciasto.
W tym czasie
Przegnieciemy to ciasto jeszcze raz i trzeba będzie je rozwałkować. Ciasto mamy wyrobione.
placuszek.
Okrągły placuszek. Podsypiemy i bardzo proszę, wałkujemy. I teraz na placek położymy nasz farsz. Z tym, że do farszu, żeby on nam nie wypadał podczas pieczenia, tak, musimy dodać jajko. Farsz mamy już gotowy, przekładamy. I delikatnie będziemy zawijać, tak jak makowiec zupełnie.
Zawijać.
I nasze ruloniki przekładamy na pergamin. I wstawiamy do piekarnika na czas jakichś dwudziestu minut, jakieś około dwustu stopni.
Na czas?
I jak nasze zawijasy?
Gotowe. Pięknie się upiekły, ciasto jeszcze wyrosło, więc są naprawdę świetne. Więc możemy już serwować. I nalewamy barszczyk.
Tak.
Śmiało, bardzo proszę. Barszczyk z zawijaskami cebulowymi gotowy.
Ciepłe zupy to nie tylko dobre rozwiązanie na smaczny obiad, ale również na wartościową kolację. Jeśli są one delikatne i z dodatkiem na przykład pasztecików, będziemy zdrowo najedzeni na wieczorny posiłek, a jednocześnie rano obudzimy się bez uczucia ciężkości, zwarci i gotowi pełni energii na nowy dzień. Zupy warto jeść szczególnie w okresie jesienno-zimowym. Rozgrzewają od środka, usprawniają trawienie, a jednocześnie wspomagają układ odpornościowy.